Nazywam się Agnieszka Kowalska. Yy, dzisiaj dzwoniłam na yy, numer alarmowy sto dwanaście. Yy, przy, wy, yy, wysłali karetkę pogotowia. Karetka pogotowia przyjechała, nie udzieliła pomocy, tylko ta pani była, yy, była niemiła, krzyczała po nas, a jak mąż zwrócił jej uwagę, żeby nie krzyczała, ledwo, ledwo zwrócił jej uwagę, żeby nie krzyczała spokojnie, zwrócił uwagę, żeby nie krzyczała po nas, a ona mm, mówi takie coś, krzyczę, bo muszę, bo mam maskę na buzi i muszę krzyczeć. I później się pytała, czy korzystamy z mopsów. Yy, odpowiedzieliśmy, że tak, a później stwierdziła, że niepotrzebnie yy, wezwaliśmy karetkę, że nic się nie dzieje, że jest pod wpływem alkoholu, że yy, dobrze się czuje i nie wymaga yy, interwencji. Yy, próbowaliśmy tłumaczyć, jakie są objawy, co się dzieje. Ta pani nas przekrzykiwała, yy, mnie przekrzykiwała, męża przekrzykiwała. Po prostu to był jakiś kosmos. To, co dzisiaj przeżyłam, to jestem normalnie w termicznym szoku. I ja do tej pani z mężem grzecznie tłumaczymy. Grzecznie jej mówi, mówiliśmy, jakie są objawy. Nawet to nagrałam na dyktafonie. Yy, i się tej pani, jak drugi raz przyjechali, to się tej pani zapytałam grzecznie, dlaczego pani złożyła na nas skargę yy, do dyspozytorni, yy, yy, że my byliśmy wulgarni i agresywni. Jak my nie byliśmy agresywni ani wulgarni do państwa, tylko normalnie, grzecznie do państwa rozmawialiśmy. I ten pan, jak zobaczył, że ja płaczę, to kazał mi, żebym usiadła i żebym przestała płakać i ten. I kazał mi się uspokoić, nie płakać, że wszystko jest w porządku. I ta pani nawet nie umiała mi wytłumaczyć, dlaczego taką y, zakła- y, zakłamaną skargę złożyła, że my byliśmy wulgarni i agresywni. A wcale nie byliśmy wulgarni ani agresywni, bo mam na to dowód, bo rozmawiałam z teściową przez telefon, yy, że nie chcą udzielić pomocy, że ta pani krzyczy po nas, nie wiem, co mam zrobić. I ta pani jeszcze mnie wyganiała z telefonem, bo rozmawiałam z teściową przez telefon, to mnie jeszcze wyganiała z pokoju, że nie mogę być.
Że przeszkadzam, rozmawiając przez telefon. I dlatego ja to wszędzie muszę udostępnić, bo na to wychodzi, że ci, co korzystają z opieki, z mopsu, to nie mają prawa głosu, nie mają prawa do pomocy y, zdrowotnej, y, nawet, y, nawet y, do dojścia do słowa nie mają prawa, bo korzystają z mopsu. Dlatego to wszędzie muszę nagrać.